Och, jakże kochamy arcyłotrów. Mawia się, że nie ma dobrego filmu bez charyzmatycznego złoczyńcy.
What does he want?
Nieważne, czy chodzi o wysokobudżetowe widowiska, czy o kameralne dramaty.
Thinking of himself as being heroic.
Ten dobry, nasz protagonista, musi mieć coś do roboty. A czyż jest coś lepszego niż ten zły, nikczemnie podkręcający wąsa? Seria o Jamesie Bondzie miała zawsze bardzo wyrazistych nikczemników.
What he wants and what he's willing to do, both personally to Bond, but also on a global level.
Nie czas umierać nie jest żadnym wyjątkiem od tej reguły, bo Safin, główny przeciwnik agenta 007, to facet, który lubi skryć się za maską i ma nawet własną jaskinię zła.
We both eradicate people to make the world a better place.
Jeśli jeszcze nowego Bonda nie widzieliście, to marsz do kina.
I just want to be a little tidier.
A tymczasem, cześć, tutaj Piotrek. Żaden ze mnie złoczyńca, ale kinowych antagonistów zawsze lubiłem.
Safin is a formidable adversary.
Oto 5 przykładów na to, że zły może być naprawdę dobry.
James, this. I've made you redundant.
No w sensie dobrze zagrany i fajnie napisany.
No. Not as long as there are people like you in the world.
Zaczynamy tę paradę nikczemności. Ten koleś nie wie, co to znaczy się poddać. Zmora uniwersum Gwiezdnych Wojen i sprawca wszelkiego zła, które dawno, dawno temu spadło na odległą galaktykę. Na przestrzeni 9 filmów, od 1977 i Nowej Nadziei do 2019 i Skywalker Odrodzenie, pociągał za sznurki i uprzykrzał życie pewnej rodzince. Skywalkerzy mieli z Palpatinem przechlapane. Pod wpływem nikczemnego senatora, senior rodu Anakin z dumnego Jedi stał się mrocznym lordem Sith. Syn Anakina, Luke, walczył już z imperatorem Palpatinem, by w powrocie Jedi wraz z ojcem zgładzić Łotra. Przebudzenie mocy i ostatni Jedi mydliły nam oczy jakimś tam Snoke'iem, ale koniec końców okazało się, że to stary, dobry Palpatine pociągał za sznurki. W finale niby wyciągnął kopyta, znowu, ale my już dobrze wiemy, jak kończą się takie historie. Nie musisz kierować armią wrażych minionów, by być super złoczyńcą. Wystarczy być po prostu władcą niewinnych dusz. Zupełnie jak Terence Fletcher, demoniczny muzyczny maestro, niemal dosłownie pożerający swoich uczniów. Widzicie, Fletcher obsesyjnie szuka kolejnych muzycznych geniuszy, nie zważając na środki. Nad swoimi studentami znęca się psychicznie i fizycznie, a jednego z nich maltretował tak usilnie, że wpędził biedaka do grobu. Główny bohater Whiplash, zdolny bębniarz Andrew Neiman, raz po raz wpada w sidła zastawione przez Fletchera. Ambicja i chęć przypodobania się Fletcherowi sprawiają, że Andrew chce zagrać chociażby i bezpośrednio po wypadku samochodowym, z pokrwawioną twarzą i połamaną ręką. Terence Fletcher to paskudna osoba, ale wiecie, co jest najgorsze? Demoniczny nauczyciel finalnie dobiega swego, zmieniając Andrew w szalonego geniusza.
Nie da się wspomnieć o Bondzie i nie wspomnieć o Blofeldzie. Jak Joker dla Batmana, tak Blofeld jest dla Bonda wiecznym utrapieniem. Nie musimy nawet widzieć jego twarzy, wystarczy perski kot na kolanach i cały zastęp sługusów ze złowrogiej organizacji Widmo. A gdy już tę wspomnianą twarz widzimy, to i tak nieważne, kto się w tego kameleona zbrodni wciela. Czy jest to Donald Pleasence, czy Max von Sydow, czy nawet Christoph Waltz. Blofeld nie ma jednego nikczemnego planu, on ma całą szufladę tych planów. Może nie jest to wielki powód do dumy, ale w książkach Iana Fleminga Ernst Stavro Blofeld jest złoczyńcą polskiego pochodzenia, który urodził się w Gdyni i studiował w Warszawie, tak na uniwerku, jak i na Politechnice. Może dlatego taki z niego zadziorny typ.
The author of all your pain.
Macie może ochotę na balonik? Pewien uroczy klaun mieszkający w kanałach Derry ma takich baloników od groma i z chęcią się z wami podzieli i zaprosi do wspólnego pławienia się po wieczność. Pennywise wystraszył nas na początku lat 90. i niedawno zrobił to ponownie. Zarówno serial telewizyjny, jak i kinowe adaptacje To Stephena Kinga zasiały w nas strach przed czerwonymi pomponami i szerokim uśmiechem. Pennywise to przedwieczne zło, które przybyło na ziemię z kosmosu i przez wieki żerowało na strachu oraz najmłodszych ziemianinach. Mijał czas, terror trwał i dopiero w latach 80. XX wieku kilkoro dzieciaków spuściło mu łomot, a po 27 latach powtórzyło bęcki. Klaun zamilkł na wieki. Ale czy aby na pewno? Okej, jeśli za sprawą jednego pstryknięcia palcami obracasz w nicość połowę wszechświata, to zajmujesz pierwsze miejsce na naszej liście arcyłotrów. Prosta sprawa. Thanos zakasował konkurencję i tak długo jak kolejny łotr właśnie z przygód Jamesa Bonda nie wymarze całego istnienia, tak purpurowy tytan będzie nosił miano najbardziej złego ze złych. Na nic zdała się potęga wszechmocnych herosów i półbogów. Przez kolejne filmy Thanos realizował swój plan zdobycia wszystkich kamieni nieskończoności i gdy w końcu dokonał swego, to nie zawahał się przed wykonaniem swojego diabolicznego planu. A co zrobił później? Czy wciąż mu było mało nikczemności? Otóż nie. Thanos zaszył się na odludziu i zajął uprawianiem ogródka. Geniusz zła w czystej postaci.
What did it cost?
Macie jakichś swoich ulubionych arcyłotrów? Podzielcie się tą informacją w komentarzach. No i może jakiś sub albo like? Do zobaczenia w Multikinie.
Put a smile on my face.